Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy, w którym wreszcie dostałem do testów Audi 100, czyli Cygaro. To jest wiekopomna chwila. Jestem spóźniony z tym odcinkiem o jakieś 5 lat działalności, bo tego już się prawie nie da kupić, ale to jestem zupełnie tak samo spóźniony jak na otwarcie tej wypożyczalni wideo, Hollywood Video, ponieważ jest zamknięta, bo wytłumaczę wam, gdzie jesteśmy, czemu utrudniam sobie życie i kręcę w miejscu, gdzie jest głośno, gdzie chodzą ludzie. Otóż, tak jak Audi 100 już praktycznie zniknęło z ulic, a kiedyś Cygaro było naprawdę znane, tak samo znika ten oto duchologiczny coś, który nazywa się Centrum Handlowe Land na warszawskim Służewiu. Jest doskonałe, lata 90. dzwoniły, żeby im oddać to miejsce. No i oczywiście to zostanie wyburzone, żeby postawić tutaj osiedle deweloperskie. Tu się wyleje azbest i będą kawalerki w korzystnej cenie z dobrym dojazdem do centrum. Szkoda, że nie ma obszaru Natura 2000, bo wtedy każdy deweloper już by się obślinił, ale azbest wystarczy. Tak czy siak, co do Audi 100 Cygaro, które w sumie pochodzi z ery z azbestu. Porozmawiajmy o tym wozie. Dlaczego on jest taki legendarny i czemu w zasadzie nikt już dzisiaj o nim nie pamięta, pomimo tego, że był świetny. Otóż już wam tłumaczę. O co chodzi z tym, że Audi 100 było takie wspaniałe? Otóż pochodziło z czasów, kiedy ludzie odkryli, że trzeba zrobić coś jednak, żeby nie niszczyć tak do końca środowiska samochodami. Może warto by się zająć ekologią. Ale nie wpadli jeszcze na to, że na ekologii można zarabiać. Że można za pomocą ekologii wciskać ludziom kupowanie jeszcze więcej produktów. Więc wpadnięto wtedy na taki szalony koncept, że może będzie dobrze dla środowiska, jak nie będziemy zbyt często wymieniać samochodów. To wtedy nie trzeba będzie ich produkować więcej i nie trzeba będzie bardziej zanieczyszczać środowiska i nie będzie trzeba zużywać więcej surowców. Tak, to jest taki przełomowy koncept, na który aktualnie udajemy, że nie wiemy, że ten koncept istnieje i trzeba kupować więcej samochodów, tylko elektrycznych, to wtedy sarenki będą zadowolone. Natomiast wracając do tematu, właśnie przełom lat 70. i 80. to jest moment, kiedy powstało coś takiego jak Projekt Auto 2000. Niemiecki dofinansowany projekt, by stworzyć auta, które będą wytrzymywały 30 lat. Że 30 lat nie będzie trzeba wymieniać auta. Wziął w tym udział Volkswagen, czyli zarazem też Audi. Wziął w tym udział Mercedes i na bazie tych studiów powstały m.in. wozy takie jak Mercedes W124 czy właśnie Audi 100 C3, czyli Cygaro. Prawdziwe legendy niezawodności i niezniszczalności. I właśnie takie było Audi 100 C3. Było po prostu niezniszczalne i na tym polegała jego tajemnica.
Jak to, Audi niezniszczalne?
Teraz uwaga! Czasy, kiedy wreszcie pojawiło się niezniszczalne, niezawodne Audi, to jest też ten moment, kiedy dopiero zaczynała powstawać legenda Audi. Kiedy Audi dopiero zaczęło pukać do drzwi z napisem klasa premium, no bo teraz wszystkim się kojarzy, że o, mam Audi, to jestem kimś i będę mrugał wszystkim długimi, bo ja jadę najszybciej. Otóż w czasach Cygaro to po pierwsze Audi prawie nigdy nie jechało najszybciej, bo nie miało najmocniejszych silników, A po drugie, w ogóle mało kto kojarzył to z klasą premium. Bo zaledwie tam w latach 60. to chłopaki tłukli jeszcze DKW. To takie gówno z kartonu, nieważne. Tak czy siak, razem z pojawieniem się pierwszych dwóch generacji Audi 100, Audi zaczęło wstawać z kolan. Natomiast dopiero właśnie C3 wprowadziło Audi na salony. Tak to nazwijmy, ponieważ dopiero 100 C3 było w stanie konkurować z BMW i z Mercedesem. To jest pierwszy ich taki udany samochód. Czym on się wyróżniał? Poza wspomnianą niezawodnością, bardzo mocno chłopaki przyłożyli się do aerodynamiki, dzięki czemu jego stylistyka jest kompletnie nijaka i przypomina to legendarne Cygaro. Tak, cały przydomek wziął się z tego, jaki jest kształt wozu. Kształt wozu jest opływowy. W efekcie nie znajdujemy tutaj żadnych ciekawostek stylistycznych. Poprawiła się też gama silnikowa. Pojawiły się pięciogarowce o charakterystycznym dźwięku znanym właśnie z Audi, więc te samochody zaczęły jakkolwiek się odpychać. No ten z dwulitrówką może nie, ale dało się już kupić wóz, który miał sens. Do tego pojawiła się opcja pod tytułem napęd quattro. Ten, do którego wszyscy obecnie nam, który wówczas święcił największe triumfy w rajdach i w bardzo męskiej grupie B. Więc w efekcie, no już mogło się wydawać, że tym Audi to można coś agresywniej pojechać. No i to odniosło sukces, to się dobrze sprzedawało i miało jeszcze jedną rzecz. Jeszcze jedną rzecz, która w ogóle była przełomem w tamtych czasach. Bo musicie zrozumieć, że w latach 70. to samochody sobie gniły po 5 latach i nikogo to specjalnie nie dziwiło. Tymczasem Audi tutaj wprowadziło to legendarne coś, co mówi każdy handlarz o każdym samochodzie, który ma akurat niezgnity. Tu jest ten legendarny ocynk, że jak to nie było bite, nie było drapane, nie było szorowane pumeksem, to jest bardzo trudno zgnić ten wóz. Naprawdę jest trudno go zgnić. A kolejną jeszcze generację, jeśli dobrze pamiętam, czy tam 80B3 też jest trudno zgnić. Oni odkryli, że jak zabezpieczą blachę antykorozyjnie, to samochód dłużej wytrzyma. To jest w sumie prawdziwa ekologia. Nie wymieniajcie samochodów co chwila, to nie trzeba produkować kolejnych i zanieczyszczać środowiska. To, a nie, że o, bo jest inna norma emisji spalin i to zmienia wszystko. No ale okej, porozmawialiśmy już sobie troszeczkę o historii, dodam jeszcze roczniki. Premiera 82 rok, koniec produkcji 91. Wtedy pojawia się Audi A6, które potem już będzie kojarzone tylko z hamami, ale tutaj to bardziej ze starszymi panami, takimi statecznymi, bo też ten samochód tak wygląda i jeździ.
A teraz porozmawiajmy o stylistyce, choć nie będzie to zbyt długa rozmowa, bo przez to, że ten model to jest właśnie 100, to ja mam tyle różnych pomysłów na to, żeby nawiązać do cashbacku, że to jest tragedia. Naprawdę, ja już nie wiem, który wybrać, ponieważ, rozumiecie, to 100 cashbacku i 100 dostajecie jeszcze za polecajkę. Wy nie wiecie, o co chodzi, to nie oglądacie uważnie. Przypominam, chcecie kupić OC lub AC na waszą furę, no to wbijacie sobie w link w opisie. Tam jest jedynie słuszna porównywareczka i sobie na tej porównywareczce obczajacie oferty, wyjdzie wam fajna, kupujecie, dostajecie 100 zł cashbacku, czyli zwrotu, dostajecie wtedy link polecający, który jak wyślecie i ktoś inny skorzysta, no to znowu dostajecie 100 zł za każdym razem. Także spoko rzecz to Mubi.pl, które macie w opisie. Lecimy dalej z odcinkiem. Ponieważ wówczas Audi jeszcze nie wynalazło mikroprzedsiębiorcy z branży budowlanej jako swojego kierowcy, no to stylistyka jeszcze nie próbowała być ani trochę chamska. Była w 100% podyktowana niskim oporem aerodynamicznym, w związku z tym niskim spalaniem i była tak bardzo stonowana, jak tylko bardzo stonować ją można było. Więc mamy kształt cygara, kompletnie pozbawiony jakiegokolwiek wyrazu, czegokolwiek wybitnego front. Gdyby zdjąć te cztery pierścienie stąd i wkleić tę mordę w dosłownie dowolnego sedana z lat 80., prawdopodobnie by pasowała. To jest totalnie Siri wygeneruj front auta z lat 80. Kwadratowe światła, kierunkowskazy, żebrowany czarny grill i czarny zderzak. Tyle. Co jest ciekawe i co wskazuje na to, że użyli tego tunelu aerodynamicznego, czy tam aerodynamicznego, żebyście mogli napisać, że nie umiem mówić po polsku i jestem debilem, to zobaczcie to nadkole z tyłu. Patrzcie, ono jest tak ścięte. Pomyślicie sobie, to jest ciekawy element stylistyczny. Nie, opór aerodynamiczny dzięki temu jest lepszy, rozumiecie to? To jest głowa. Ja myślę, że nawet te kołpaksy, one są przepiękne. One są tak ładne, że powinno się robić takie alufelgi. Pewnie nawet te kołpaksy zmniejszają opór aerodynamiczny i teraz w ogóle najśmieszniejsze jest to, że naprawdę kołpaki potrafią zmniejszyć opór aerodynamiczny. To nie jest żart. I na tym koniec, no klamki jak z Volkswagena, bo to w sumie grupa Volkswagen, napis Audi 100 z tyłu. I poza tym to trudno coś tutaj zobaczyć. To jest taki cichy bohater motoryzacji. Taki wóz, którego nikt nigdy nie dostrzegał, poza tym, że miał charakterystyczny kształt cygara, ale on zawsze zrobił robotę. No, na tym polega w sumie to Audi 100 C3. No ale okej, pogadaliśmy sobie o wyglądzie z zewnątrz, chodźmy do środka. Okej, jesteśmy we wnętrzu Audi 100, buja mi się trochę aparat, ale to nieważne. Na czym polega wnętrze Audi 100? Ja się przede wszystkim spodziewałem, że ono będzie polegało na tym, że jest nudne, że jest obrzydliwe, że nie da się na nie patrzeć, że zabija. Otóż nie. Po pierwsze, ktoś zamówił wersję z niebieskim wnętrzem, co sprawia, że patrzy się na to dość przyjemnie.
Po drugie, mamy dość ciekawy projekt. Przede wszystkim ciekawy projekt deski, który bardzo nawiązuje do wczesnych lat 80., do architektury lat 80. Te abstrakcyjne, geometryczne kształty. Nawiewy na środku, takie ustawione trochę jak czasem okna lub kondygnacje w ówczesnej architekturze. Te boczne nawiewy i kratki głośników to też jest całkiem interesująco ustawione. Czy nawet to, że elementy od nawiewu tutaj, od ustawiania nawiewu są zrobione z taką kratką, trochę jak takie wyświetlacze w statkach kosmicznych czy w filmach science fiction. To wszystko sprawia, że na to się zaskakująco przyjemnie patrzy. Nawet jeśli patrzę na zegary, które są bardzo fajne, czytelne, natomiast zamiast obrotomierza dostałem tutaj zegarek, bo ten wóz tak wolno przyspiesza, że liczy się czas przyspieszenia do setki w godzinach, hehe. Aż tak dramatycznie nie jest. Natomiast co jest prawdziwym sekretem fajności wnętrza Audi? Otóż nie jest to jego design, jest to jego wytrzymałość. To jest wóz, który ma tutaj 320 tysięcy na blacie. Czy naprawdę tyle ma, czy o wiele więcej, tego nie wiemy. Natomiast wspaniałe w tych wozach było to, że one się prawie nie niszczą. Że pomimo tych 300 tysięcy ślady zużycia są naprawdę nikłe, 300 tysięcy lub więcej. Mianowicie ja ślady zużycia widzę tylko po zadrapaniach na klamce do otwierania drzwi kierowcy, ale już tych zadrapań nie ma na prawych drzwiach, co ciekawe. Po czym jeszcze mogę zobaczyć? No troszeczkę tutaj gałka od wybieraka jest zużyta, troszkę wyligana jest kierownica, ale tak poza tym fotele nie są podarte, nic nie jest pourywane. To są naprawdę jakieś drobne ślady zużycia w wozie, który ma duży przebieg, bo faktycznie to wnętrze jest po prostu pancerne i było pancerne, bo było tworzone według prawdziwej ekologii, czyli samochód ma nie być wymieniany 30 lat, on ma być niezawodny, on ma się nie niszczyć. Masz nie niszczyć środowiska naturalnego przez produkowanie kolejnych dóbr, konsumowanie bez sensu, wymienianie czegoś, co działa, tylko po to, żeby mieć nowsze. Bo to jest durne i głupie. Używanie tego samego przedmiotu i naprawianie to jest najlepsze, co możecie zrobić dla środowiska naturalnego, a cała reszta to jest wciskanie wam do gardła, żebyście kupili kolejny produkt. No, tutaj lekko się przedarło od wsiadania. I to wszystko. I pod tym kątem naprawdę to już nawet nie zwracam uwagi na typowo wagowskie zaślepki na środku, które jakby oczywiście zamiast przycisków, no ale kto by się spodziewał czegoś innego po Volkswagenie, przepraszam, po Audi. No ale dobra, obejrzeliśmy sobie to wnętrze. Tu nie ma jakichś niesamowitych ciekawostek w obsłudze, bo to jest tak, że ma być intuicyjnie.
Przejdźmy pod maskę. Więc to, jak bardzo Audi zaczynało być już wtedy premium, można poczuć, dotykając tej deski z prawdziwego drewna, która podtrzymuje maskę, bo siłowniki nie działają. Natomiast, jak już mowa o silnikach, siłownikach i innych takich pierdołach, no to właśnie gama silnikowa Audi 100 C3 to też byli piękne czasy. Bardzo piękne czasy. Silniki 2.2, 2.3, pięciocylindrowe, benzynowe, bardzo udane jednostki o charakterystycznej pracy. Tu akurat mamy dwulitrówkę, ale to nadal jest dwulitrówka, proszę Państwa, pięciocylindrowa również. 115 koni, motor bardzo trudny do zabicia. Niestety zasilany przez znany wymysł kurwy i szatana, czyli wtrysk Bosch K, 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 nie KE, tylko K-Jetronic, który działa, dopóki ktoś nie zacznie w nim grzebać. Bo jak ktoś zacznie w nim grzebać, to jest źle. Tu jest jeszcze gaz. Gaz i K-Jetronic to zazwyczaj złe połączenie, ale tutaj jakimś cudem to jeszcze działa, co świadczy o niezabijalności tego motoru, że można zrobić coś, czego się nie powinno robić i to dalej działa. Właściciel powiedział mi ważną ciekawostkę, która w ogóle nie jest ciekawostką, a którą ja poruszę. Powiedział mi, że na benzynie chodzi gorzej niż na gazie. To jest totalnie normalne w silnikach z K-Jetronikiem i gazem, ponieważ prawdopodobnie już kilkukrotnie doszło do takiego wystrzału, cofnięcia gazu w kalosz od K-Jetronika. To jest typowe. Ten kalosz jest uszkodzony, więc wóz kuleje na benzynie. Norma. Prawie zawsze jak masz gaz, to K-Jetronic jest rozpieprzony. On nie lubi gazu. Chyba że ktoś naprawdę bardzo umiejętnie go założy, ale nikt tego nie robił. Co więcej, ta gama silnikowa, choć kończyła się tam na 130 coś koniach, to miała jeszcze bardzo ważną rzecz. Coś, co częściowo zbudowało kulturę Rzeczpospolitej Polskiej. Otóż w Audi 100 C3 można było, uwaga, kupić wersję 2,5 TDI. Audi TDI, moi drodzy. To był praojciec A4 1.9 TDI i w ogóle wszystkich najwspanialszych silników, bez których nie byłoby polskiej gospodarki. Oczywiście napęd na przód, co sprawiało, że nie było to aż tak rasowe i klasowe jak BMW albo Mercedes, ale klient na Audi, wbrew temu, co możecie myśleć po współczesnych klientach na Audi, nie oczekiwał samochodu do upierdalania, tylko oczekiwał samochodu, który będzie wygodny, pojemny, niezawodny i dobrej jakości. A to akurat w Audi całkiem wyszło, zwłaszcza w Cygarze. Dobra, chodźmy się przejechać. No słuchajcie, ruszamy. Zaczynamy od dziwnej obsługi, czyli wajcha do góry od świateł.
I ruszamy na przejażdżkę Audico Bożo 100 C3, spróbować zrozumieć, dlaczego to jest taki wspaniały samochód. Czy on jest w stanie wzbudzić emocje, szał, chęć do jazdy nim? Czy faktycznie reprezentuje sobą coś niesamowitego, czy po prostu był wygodny i niezniszczalny? Zobaczmy. No więc słuchajcie, jeśli chodzi o jazdę Audi 100 C3, no to muszę powiedzieć, że to jest naprawdę udany wóz. Pomimo tego, że to jest 300 tysięcy przebiegu na blacie, moim zdaniem więcej. Moim zdaniem on mógł być kręcony, jeśli był sprowadzony, a pewnie był sprowadzony do Polski, bo licznik mu skacze w taki charakterystyczny sposób dla aut, które były kręcone. To jakby tu nie czuć tego zużycia. Nie czuć, to jest bardzo zwarty, zborny wóz nadal. To jest wóz, który nadal jest bardzo dobrze wyciszony. Ten silnik naprawdę przyjemnie się zbiera i to już z niskich obrotów, czuć jakąś tam dynamikę. No oczywiście po mieście jakichś cudów tutaj nie będę wyczyniał. Uwaga, sportowa jazda. Na benzynie jesteśmy. Nie mam obrotomierza, więc nie wiem, co się dzieje, ale uwaga, osiągamy prędkość. No i osiągnęliśmy legalną prędkość. Żartowałem, tylko mi się wydawało, że on przyspiesza, on nie przyspiesza. Natomiast no, naprawdę jedzie tak, jak trzeba. Wszystko jest takie solidne, wszystko, co przełączam, przechodzi z takim porządnym klikiem. To jest naprawdę świetnie wykonany i przemyślany samochód. Od początku czuć, jak nim jechać, od początku czuć, jak go prowadzić i do tego jedzie naprawdę współcześnie. Nie masz poczucia, że jedziesz jakimś starym sztruclem z lat 80., takim wiecie, takim hamem. Nie. Jeszcze do tego ten gang, pięciocylindrowy motor naprawdę przyjemnie brzmi. To jest świetnie udany samochód. On może nie jest wybitny w rozumieniu dostarczania emocji, ale jest wybitny jak na lata 80. w tym, jak jest dopracowany. W tym, jak wszystko tutaj ma sens i jest zrobione z sensem. Ale ma też swoją historię bez sensu. Posłuchajcie. I to nawet nie chodzi mi o to, że awaryjne są tutaj w wajsze, co też moim zdaniem jest bez sensu. Otóż doszło do jednego bardzo ciekawego bezsensu w historii Audi 100 C3. Doszło do niego w Ameryce Północnej, no a jakże gdzie indziej może być jakiś bezsens. Tam też stacja CBS News nagrała materiał, w sumie takie śledztwo dziennikarskie, opowiadające o tym, że Audi 5000, czyli Audi 100 C3, z automatem oczywiście, jest niebezpieczne, bo losowo potrafi nagle przyspieszyć na postoju podczas parkowania i przez to odpowiada za kilka śmierci. Sprawa jest o tyle ciekawa, że potem szybko, z czasem odkryto, że problemem było to, że Właściciele tych aut mylili gaz z hamulcem w tych sytuacjach i stąd dochodziło do tych wypadków. Chyba nie udało się udowodnić ani razu, żeby Audi samo z siebie nagle przyspieszyło podczas parkowania. Mimo wszystko ten materiał sprawił, że niesamowicie spadła sprzedaż Audi i naprawdę długie, długie lata zajęło im, by w ogóle wrócić do poziomu sprzedaży sprzed tego materiału. Co więcej, faktycznie odkryto, że prawdopodobnie w przypadku ludzi niskich, bo to się zazwyczaj działo w przypadku ludzi niskich, pedały były jakoś źle ustawione, były zbyt blisko siebie i dlatego im się zdarzało wcisnąć ten gaz zamiast hamulca. I poza tym to wolne obroty były trochę wysokie, więc trzeba było je trochę zmienić, bo jak się dodało gaz, to bardzo szybko takie Audi reagowało na ten gaz. No ogólnie takie pitolenie, głównie to po prostu nagroda Darwina dla tych, którzy to źle wciskali pedały, ale zła fama została. A skoro o tych pedałach i odległości mowa, to ja nie wiem, jak oni to robili, no bo w tym wozie odległość jest ogromna, tu w gumofilcach byłbym w stanie nawet wciskać te pedały. No ale cóż, nie jestem Amerykaninem z Ameryki Północnej, więc widocznie umiem używać mózgu i nie mylić pedałów. Wot historia. Tak czy siak, Audi Cygaro, bardzo dobry wóz. Gdyby nie to, że już wyginęły, to w ogóle to jest taki klasyk z gatunku, że można nim jeździć na co dzień. Bo się nie psuje, działa, jest wygodny, pojemny. W ogóle miejsca tu jest cała masa, jest świetnie przeszklony, wszystko widać. No on tylko nie wzbudzi jakichś niesamowitych emocji, to jest jego jedyna wada. A poza tym świetny dupowóz. Najzwyczajniej w świecie świetny dupowóz. I uwaga, zakręt, patrzcie, co się dzieje. Ziu i kładziemy się na bok. O, nie kładziemy się nawet tak bardzo, jak myślałem, tylko lekko. To ciekawe, bo naprawdę ma komfortowe i mięciutkie zawieszenie i byłem przekonany, że on się będzie jakoś strasznie kładł, a on się wcale tak nie kładzie. I z tą myślą was zostawiam. Ja dalej myśląc o tym, że nie dostałem się do Ameryki Północnej, ale już niedługo spotkanie wizowe, więc mam nadzieję, że uda się dostać wizę i wrócić do Ameryki. Pamiętajcie o jedynie słusznym cashbacku i porównywareczce Mubi.pl. Wszystko macie w opisie, jak potrzebujecie ubezpieczenia OC, to tam wbijajcie. No i wbijajcie na mojego Insta, bo mam nadzieję, że w czasie, jak będziecie to oglądać, ja będę już w Ameryce Północnej i będę tam na bieżąco nadawał, co się dzieje podczas wyprawy Polonezem. A same filmy z wyprawy powinny się pojawić gdzieś w listopadzie, jeśli się nie mylę. Koniec października, jakoś listopad. Na razie.